Witam Was i dzisiaj zapraszam Was na polską sprawę. Będzie to historia, która wydarzyła się wiele lat temu, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Przenieśmy się więc właśnie do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego do Lublina na ulicę Młyńską. Mieszkał tam dwudziestosiedmioletni Jan J., jego młodsza żona Teresa oraz matka Jana. Jan poznał się z Teresą kilka lat wcześniej. Oboje mieli wtedy trudny czas. Rodzice Teresy zmarli, była w żałobie, a Janowi z kolei zmarł ojciec. No i zbliżyli się wtedy do siebie. Mieli być dla siebie wsparciem. Tyle tylko, że Jan udawał zakochanego. Nie zależało mu na niej, tylko na pieniądzach, które Teresa odziedziczyła po rodzicach. Dlatego też rozkochał ją w sobie i namówił na ślub. Od tego momentu ich życie zmieniło się, ale na gorsze. Gorsze dla Teresy. Mąż nie szanował jej, miał ją za nic. Pracować mu się nie chciało. To Teresa zarabiała na życie. Zajmowała się domem, wszystkie obowiązki były na jej głowie. Jan z kolei nie cieszył się dobrą opinią. Wielokrotnie miał do czynienia z milicją, ponieważ był złodziejem i pijakiem. Wszczynał różne awantury, bijatyki. Poza tym nie był dobrym, miłym człowiekiem. Nie szanował nikogo, swojej żony również. Zastraszał ją, bił ją. Nieraz wyrzucał ją z domu. Kobieta nie miała żadnej rodziny, więc kiedy była wyganiana z domu, to schronienie znajdowała u sąsiadów. Później jednak do domu wracała. Nie wiadomo, czemu od niego nie odeszła, czemu zgadzała się na to. Pracowała, zatem mogła spokojnie od niego odejść i sama się utrzymać. Tym bardziej, że przy nim nie była szczęśliwa. On odbierał jej, można powiedzieć, że wszystkie zarobione przez nią pieniądze i wydawał na alkohol, na kochanki, na gry w karty. I Teresa musiała kombinować, jak tu opłacić rachunki, skąd wziąć pieniądze na jedzenie i tak dalej. Ale nie zostawiła go. Wiadomo, że z jednej strony bała się to zrobić, on nieraz groził jej śmiercią, a po drugie to były inne czasy. Wtedy przysięga małżeńska była najważniejsza, czyli bycie z kimś na dobre i na złe, tak jak się ślubowało. Ponadto ludzie wtedy patrzyli na to, co inni powiedzą.
Rozwody nie były czymś pochlebnym. Żona miała trwać przy mężu i być mu wierna. Wiadomo, były też wyjątki i do rozwodów dochodziło, ale nie było to częste zjawisko. W tym przypadku nie wiadomo, dlaczego Teresa tak naprawdę tkwiła w tym małżeństwie przy mężu tyranie, który nie szanował jej. Miał ją tak naprawdę za nic. Ona mogłaby mieć tak naprawdę szczęśliwe życie, a tymczasem była nieszczęśliwa, posiniaczona, obolała, cierpiała, nie miała miłości, nie miała niczego, z czego można byłoby się cieszyć. Ale przymykała na wszystko oko. Nawet pewnego razu, kiedy pracowała jako salowa w szpitalu, to Jan przyszedł do niej i okradł pacjenta. No a ona mu to wszystko wybaczała. I tak żyła z nim. No ale do czasu, bo w końcu ta jej cierpliwość skończyła się, ale do tego jeszcze wrócimy. Skupmy się jeszcze na matce Jana. Ona wcale od niego lepsza nie była. Również nadużywała alkoholu i patrzyła na cierpienia synowej, nic z tym nie robiąc. Nie zwracała synowi uwagi, udawała, że niczego nie widzi. Nigdy synowej nie pomogła, nie wspierała jej, nie starała jej się pomóc. Za to wspierała swojego syna. A Teresa niestety była skazana tylko na siebie. No i w końcu miała tego dość. Złożyła na Jana skargę do prokuratury i rozpoczęło się postępowanie przeciwko niemu w sprawie znęcania się nad żoną. Jak się domyślacie, Jan nie był z tego powodu zadowolony. Nie myślał, że jego uległa żona przeciwstawi się mu, że zdobędzie się w końcu na odwagę, by coś z tym zrobić. Teresa zrobiła krok, który miał zakończyć jej cierpienia. Próbowała walczyć o siebie, ale nie odeszła wtedy jeszcze od Jana. Dalej z nim mieszkała. Może miała nadzieję, że tocząca się sprawa w sądzie coś jeszcze zmieni, ale finału tej sprawy nie doczekała. Nie było jej dane cieszyć się dobrym życiem na ziemi. siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, w Wielki Piątek przed Wielkanocą, kobieta wybrała się na świąteczne zakupy, ale nie miała wystarczającej ilości pieniędzy, by za nie zapłacić. Zdenerwowana wróciła do domu. Sąsiedzi zeznali, że słyszeli, jak kłóciła się wtedy z Janem. Była to bardzo głośna awantura. Krzyki było słychać w oddali. I nagle zrobiło się cicho. Ludzie pomyśleli, że po prostu przestali się kłócić. Ale od tego momentu Teresa już nie była widziana. Nikt z sąsiadów jej nie widział, co było zastanawiające. A kiedy pytali o nią teściową, to ona odpowiadała, że Teresa zapewne uciekła od jej syna. I nie popierała synowej, mówiąc na przykład, że Dobrze zrobiła, będzie się jej teraz lepiej żyło. Tylko była zniesmaczona tym, jak ona to mogła zrobić. Teściowa była niezadowolona, źle wyrażała się o Teresie. Gdyż według niej miejsce kobiety jest przy mężu i ma znosić wszystko, to co złe również. Ma go słuchać tak, jak nakazuje tradycja. A mąż ma prawo być niezadowolony i żyć po swojemu. Tak właśnie uważała matka Jana. Dla sąsiadów, którzy znali Teresę, było to wszystko dziwne. Nie wierzyli w ucieczkę, bo gdzie niby miałaby uciec? To u nich przecież, kiedy było źle, znajdowała schronienie. Zatem teraz też pewnie tak by postąpiła. A tymczasem po niej nie było żadnego śladu. I w końcu, tuż po świętach, zaginięcie Teresy zostało zgłoszone na milicję. Służby natychmiast sprawą tą zajęły się. Pierwsze co zrobili, to przeszukali mieszkanie Jana i Teresy. Oczywiście przesłuchano także Jana oraz jego matkę. Oni twierdzili, że nie wiedzą, gdzie jest kobieta. Trzymali się wersji, że uciekła. Ale bardzo szybko śledczy odkryli na podłodze ślady krwi. Widać było, że podłoga była czyszczona, jednak niedokładnie. Wtedy służby były, można powiedzieć, pewne, iż doszło tam do morderstwa. A Jan oraz teściowa Teresy zostali zabrani na dokładniejsze przesłuchanie. I wtedy w końcu prawda wyszła na jaw. Okazało się, że naprawdę do morderstwa doszło. To Jan zamordował Teresę, a o wszystkim wiedziała jego matka, która kryła go. Z zeznań wynika, że matka Jana dwudziestego pierwszego kwietnia postanowiła zrobić pranie. Nie miała pralki i użyła specjalnego cynowego kotła do wygotowywania ubrań. No i tego dnia wydawał się jej on jakiś taki za ciężki, cięższy niż zwykle. Postanowiła więc sprawdzić, czy coś może znajduje się w środku. I kiedy podniosła wieko, to ukazały się jej zwłoki Teresy. Teresa została poćwiartowana. Osobno były głowa, ręce, nogi i korpus. Normalnie każdy byłby w szoku, gdyby coś takiego zobaczył. A teściowa? Uklękła, odmówiła modlitwę za duszę zmarłej. Prania oczywiście tego dnia już nie robiła. Miała co innego na głowie. Nie planowała wezwać milicji. Nie winiła też swego syna za to, co się stało. Tylko czekała na niego i zastanawiała się, co tu zrobić, aby prawda nie wyszła na jaw.
Jak tylko syn się pojawił, to powiedziała mu, że zwłoki trzeba natychmiast ukryć, trzeba się ich pozbyć. W domu nie może zostać żaden ślad po tym morderstwie. Tutaj matka z synem byli zgodni. Wtedy matka Jana znalazła walizkę, która zresztą należała do Teresy. I ustalili, wymyślili, że to właśnie tam spakują części ciała Teresy. Tak też zrobili, co wcale nie było takie proste. Gdy skończyli, Jan wyszedł gdzieś i wrócił po dwóch godzinach. Kobieta nie wiedziała, gdzie walizka została ukryta. Nie pytała o to syna i od tego momentu o zbrodni nie wspominali. Tylko mieli ustaloną wersję co do tego, gdzie jest Teresa. W razie gdyby ktoś pytał, mieli mówić, że uciekła. No i myśleli, że tak łatwo im wszystko pójdzie, że wszyscy w to uwierzą, że nikt się nie będzie tym interesował. Jednak mylili się. A czy matka Jana miała jakieś wyrzuty sumienia? Chwilę zawahania? Czy żałowała tego, że kryła syna? Nie, nie miała. Takie myśli w jej głowie nigdy nie pojawiły się. Ona nie miała nic sobie do zarzucenia. Uważała, że zrobiła to, co powinna była zrobić. To był jej syn, a syna trzeba bronić za wszelką cenę. Uważała, że jest świetną matką, która kocha syna i zrobiłaby dla niego wszystko, nawet to. Nieważne było to, że ktoś stracił życie, że znała sprawcę. Jej syn był najważniejszy. A jak Jan do tego podchodził? Podobnie jak jego matka. Żona się dla niego nie liczyła. Można by było powiedzieć, że pozbył się problemu z głowy. On zresztą parę tygodni przed morderstwem poznał inną kobietę, Jolantę, z którą chciał się ożenić. Co więcej, poznał nawet jej rodziców, udawał, że jest milicjantem i wypytywał ich o posag Jolanty. To oznaczało, że nie wystarczały mu już pieniądze, które zarabiała Teresa. Było mu mało, szukał nowego obiektu, który będzie mógł wykorzystać, kobietę, która wniesie do jego życia nie radość czy miłość, a pieniądze. Na to liczył. I właśnie w międzyczasie siedemnastego kwietnia Teresa wróciła do domu. Była zła, ponieważ Jan zabrał jej czterysta złotych i nie mogła zrobić zakupów. To były pieniądze, które udało jej się po kryjomu odłożyć na święta, a on jej je ukradł i wydał na alkohol. Doszło wtedy między nimi do kłótni. Mówił, że nie może już jej znieść, znieść jej gderania. I tak go zdenerwowała, że wściekł się. Rzucił się na nią i zaczął ją dusić. Ściskał jej szyję rękami tak długo, aż kobieta upadła. Straciła przytomność, no i ostatecznie zmarła.
Wtedy wystraszył się, ale nie żałował tego, co zrobił. Bał się tylko kary, gdyż w tamtych latach za ten czyn groziła mu kara śmierci. Jedynym wyjściem było pozbycie się, ukrycie ciała. I co zrobił? Początkowo nie miał planu, więc ciało ukrył pod łóżkiem i tam przeleżało całe święta. On w nocy spał na tym łóżku. Poza tym udawał, że nic się nie stało. Cieszył się życiem i romansował z nową kobietą. Jego matka wtedy jeszcze nie wiedziała, że ciało Teresy znajduje się pod łóżkiem. Dopiero kiedy Jan wpadł na pomysł, aby je poćwiartować siekierą i ukryć w kotle, to wtedy wszystko, tak jak mówiłam, wydało się. No a matka od tego momentu ukryła syna, pomogła mu spakować zwłoki do walizki, wyczyściła podłogę, tak by nie zostały ślady krwi, ale jak już wiemy, nie zrobiła tego dokładnie. A Jan? Co zrobił Jan z walizką? Otóż udało mu się jakoś niepostrzeżenie wynieść ją z domu. Następnie wsiadł do trolejbusu na przystanku przy dworcu kolejowym i pojechał na cmentarz, który znajdował się przy ulicy Lipowej. Tam szukał jakiegoś grobu, takiego zaniedbanego, opuszczonego, po którym było widać, że nikt go nie odwiedza. Gdy znalazł odpowiedni, to odsunął płytę i tam wrzucił części ciała żony. Walizkę zabrał ze sobą i sprzedał ją po drodze jakiemuś mężczyźnie. Po wszystkim wrócił do domu i żył zwyczajnie, jakby nic się nie wydarzyło. Myślał, że w tym momencie pozbył się problemu, że życie będzie toczyło się dalej, wszyscy zapomną o Teresie i uniknie kary. Jednak bardzo szybko jego plany zostały pokrzyżowane. Jan stanął przed sądem. Pierwsza rozprawa odbyła się jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Obrońca Jana, mecenas Feliks Branicki, złożył wniosek o poddanie oskarżonego badaniom lekarskim z uwagi na odczuwane przez niego dolegliwości przewodu pokarmowego. Badania zostały wykonane i co się okazało? On nie był na nic chory. Tylko przebywając w areszcie połknął kilka metalowych przedmiotów, składany nóż, gwoździe i kawałek drutu. Nie wiadomo, w jaki sposób udało mu się to zrobić, skąd te przedmioty tam się wzięły. Wiadomo było, że Janowi zależało na tym, aby jak najdłużej wszystko przeciągać, żeby proces odbył się w innym terminie. Liczył, że będzie miał operację i wszystko wydłuży się, ale mylił się.
Te przedmioty udało się wyciągnąć bez zabiegu chirurgicznego. I na początku lipca proces został wznowiony. A Jan dalej kombinował, aby nie trafić do więzienia. I tym razem udawał chorobę umysłową. Nie pamiętał niby nazwiska, podał inne imię niż miał, twierdził, że ma na imię Waldek, a to było jego drugie imię. Na te kłamstwa, sztuczki nikt nie dał się nabrać. Psychiatrzy twierdzili, że jest zdrowy psychicznie, że w momencie popełnienia zbrodni wiedział, co robi. I teraz na sali sądowej również doskonale wiedział, co mówił. Wiedział, co mówić, a czego nie mówić. Oskarżyciel nie postawił na nim suchej nitki. Przedstawił go jako osobę zdegradowaną, która nie dość, że zabiła żonę, to jeszcze zbezcześciła zwłoki to w okrutny sposób. Prokurator zażądał dla Jana J. kary śmierci. Zresztą wszyscy tam zgromadzeni tego właśnie domagali się. Ale sąd zdecydował inaczej. I Jan został skazany na dożywocie. Ten wyrok przyjął ze spokojem. A skąd taki wyrok? Dlaczego nie dostał kary śmierci? Otóż dlatego, że wzięto pod uwagę jego warunki rodzinne, środowisko, w którym żył, w którym się wychowywał, to, że jego matka była alkoholiczką i że nie wychowała dobrze syna, nie nauczyła go tego, co jest dobre, co złe. No i przez to on zszedł na złą drogę. Takie było tłumaczenie sądu. A czy matka Jana poniosła jakąś karę za to, że pomagała synowi w ukryciu zwłok, że kryła mordercę? No tego niestety nie wiadomo, nie ma na ten temat informacji, więc ciężko stwierdzić, czy dostała jakąś karę. Ale wygląda na to, że chyba nie. A czy można było w jakiś sposób uniknąć tego, co się stało? Czy Teresa mogła w tamtym momencie uniknąć śmierci? Zapewne tak, gdyby tylko zdecydowała się odejść od męża. Gdyby zrobiła to dużo wcześniej. Gdyby nie pozwoliła na takie traktowanie. Ale tak jak mówię, to były inne czasy. W tamtych latach przysięga małżeńska była najważniejsza. I przeważnie było tak, że kiedy do tego małżeństwa doszło, no to to już było święte. Oczywiście były wyjątki, tak jak mówię. Ale wiele osób uważało, że po prostu nawet jeśli dzieje się coś bardzo złego, nawet kiedy dochodzi do bicia, do znęcania się psychicznego, to trzeba to znosić. Zresztą tak też uważała matka Jana. Kobieta miała cierpieć, ale nie mogła odejść. Wiele osób było tak wychowanych w takim przekonaniu i nie widzieli innego wyjścia. Poza tym Było coś takiego, co powiedzą inni, co powiedzą sąsiedzi, jak to będzie wyglądało, że kobieta odeszła od męża, że mąż odszedł od żony. To byłby wstyd, kiedy doszłoby do rozwodu. W naszych czasach teraz jest już zupełnie inaczej, ale oczywiście nadal są takie sytuacje, gdzie małżeństwo nie należy do szczęśliwych, gdzie dochodzi do kłótni, awantur, bicia, do, do przemocy, do znęcania się psychicznego i te osoby nadal ze sobą mieszkają. Tak po prostu się dzieje. Niektóre osoby po prostu nie wiedzą, jak to zrobić, jak się uwolnić z tej relacji, a inne mają cały czas nadzieję, że to się zmieni, że będzie lepiej, dają cały czas szansę. A to się nigdy nie zmienia. W takich związkach potrafią tkwić latami. I albo to swoje życie przeżyją, będąc cały czas nieszczęśliwymi, albo właśnie po wielu latach decydują się w końcu odejść, no albo dochodzi do tragedii. Tak często się dzieje. Tutaj w tej sytuacji, jak wiemy, Teresa złożyła skargę na męża, ale czy planowała od niego odejść? Tego tak do końca nie wiemy, ponieważ nadal z nim mieszkała. Wiadomo, miała okazję, by odejść, pracowała, kiedy było źle, uciekała do sąsiadów i być może mogłaby się u nich schronić do momentu, ażby znalazła jakieś swoje mieszkanie, w którym mogłaby się czuć bezpiecznie. No ale zawsze wracała do Jana. Tego, czy sąsiedzi namawiali ją na to, by odeszła od niego, no to tego nie wiemy. Być może tak było, być może nie. No ale nawet jeśli coś takiego jej sugerowano, no to decyzja należała do niej. Z jakiegoś powodu do niego wracała. I niestety wydarzyła się tragedia. I to już jest koniec tej tragicznej historii. Napiszcie w komentarzach, czy według Was można było zapobiec temu, co się stało. Napiszcie w ogóle, co Wy o tej sprawie sądzicie. Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.